Podłączymy sobie płytę Samsung. Na styropianie sobie położę, żeby było wygodniej. Nie pamiętam dobrze, ale Samsung na tym łączeniu stosuje uszczelki gumowe. Dlatego chciałem to sprawdzić, bo nieraz się zdarzało pod wpływem temperatury, że one się odkształcały i nieszczelności się robiły po trzech czterech latach. Jakoś nie przepadam z, za gumowymi uszczelkami. Dlatego o, taka gumowa uszczelka. Na początku jest dobra, ale wolę, wolę użyć z krygienitu naszej uszczelki. Dlatego troszeczkę poprawimy producenta. I sobie tutaj to przykręcimy w ten sposób. Mamy już wszystko.
Tak? Nie trzeba go zacierać?
No, nie czekaj.
Dobra, to zostawię to jak
Spokojnie. Tu będzie butla w szafce pod płytą. To sobie tego węża puścimy w, w dół. No i tak średnio mocno sobie dokręcamy, żeby się wgniotła ta uszczelka. I złączkę prostą, żeby ten wąż sobie w dół poleciał. O, to chyba jest mocno, a nie średnio mocno. No i wężymy sobie wężyka, wódę sobie troszeczkę psikniemy, żeby lepiej się wciskało. Akcesoria gaz małpa gmail kropka com. Tylko tam kupuję części, porządne włoskie reduktory, wąż polskiej firmy Celfast. Przeżyje na pewno tą płytę. Ja sobie tu wciskam. Wąż jest tak dopasowany, żeby ciężko wchodził, dlatego trzeba go rozgrzać, przesmarować, ale szczelność jest gwarantowana na sto dziesięć procent. I tu sobie zaciskam opaseczkę. No, ona nawet się troszeczkę tak wbija w węża. Ta wewnętrzna gumowa warstwa się po prostu sklei. I tak samo reduktorek. To sobie psiknę wódę. W lecie jak jest plus dwadzieścia pięć stopni, to nie trzeba rozgrzewać. No, ale teraz mamy zimę, to niestety, żeby było łatwiej wcisnąć, trzeba rozgrzać. I tak samo sobie Także jeśli chodzi o wąż, to już mamy gotowy. Niektóre firmy nie dają wtyczek. Tutaj klient od razu zamontujemy wtyczkę Legrand, fajnie się je montuje. No do podłączenia kuchenki gazowo-elektrycznej czy, czy płyty trzeba mieć też uprawnienia elektryczne. Dlatego jest mało fachowców na rynku, którzy mają pełne uprawnienia i gazowe, i elektryczne. To sobie skrócimy, bo troszeczkę są za długie przewodziki. No tu to nie muszę tłumaczyć, bo to każdy mężczyzna wie, że żółto-zielone się daje uziemienie w miejscu bolca. A pozostałe w książkach piszą, że faza ma być z prawej strony, ale to nie ma jakiegoś znaczenia. Na pewno jak ktoś uwidzi, jak się fajnie montuje te wtyczki, to już nie będzie kupował w Castoramie zwykłych za pięć złotych, tylko kupi sobie tej firmy Legranda za dziesięć złotych. To sobie do połowy ją wkładamy, żeby umocować sobie ten kabelek. Siedzi mocno. Sobie zamykamy, skręcamy wtyczkę. Wszystko robimy na styropianie, żeby nie porysować blatu. I później sobie tą płytę pomału tam wrzucamy.
I teraz sobie wymienimy dyszę. Wszystkie płyty za wyjątkiem Solgazu są przystosowane na gaz ziemny, dlatego podłączając do butli gazy, gazy musimy wymienić. Średni palnik, rozmiar zero sześćdziesiąt pięć. Drugi średni palnik. Mały palnik, rozmiar zero pięćdziesiąt. I palnik turbo zero dziewięćdziesiąt pięć. Tu do palnika turbo musimy sobie już płaski śrubokręcik. Muszę z tej strony. Jedną ręką ciężko przykręcić. Ona jest pod lekkim skosem. Jest ciężko chwycić, ale nie będziemy zatrzymywać filmiku, jak coś nie idzie jak powinno. I wkładamy sobie palniczek. I teraz włączam sobie detektor gazu, żeby nam się rozgrzał. I podłączamy butlę z gazem. Sprawdzamy sobie datę produkcji do dwudziestego czwartego. Jest ważna, także możemy ją podłączyć. Sprawdzamy sobie uszczelkę, jest ładna, gładka.
A przykręcamy butlę. Dobra, detektor gazu jak już działa, to ino sprawdzamy, czy nie ma jakiegoś wycieku gazu. I sobie go zostawiamy w stanie czuwania. Odpalamy sobie palniki. Dajemy na minimum. I robimy regulację najmniejszego płomienia. Ciężko dopatrzeć tej śrubeczki, ale może się uda bez wyciągania uszczelek ją znaleźć. Palnik turbo zawsze troszkę większy się robi, żeby płomień padał na termoparę. O. Już mamy wyregulowane. I teraz sobie sprawdzamy szczelność przy zaworkach. Damy sobie na maksa. Pod płytą sobie jeszcze raz dokładnie sprawdzimy to łączenie. Przy butli. No i teraz sobie wyłączamy płytę. Zakładamy pokrętła, rusztę. I płyta gotowa. Podłączona. No.